Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii z gry Disco Elysium. Zaczynamy kolejny odcinek. Myślę, że możemy ten dźwięk, który został nagrany, wykorzystać jako bas do tej muzyki, którą robi Jajkogłowiec. Przypominam, że już 6 lutego o godzinie 12 widzimy się na live urodzinowym na moim kanale na Twitchu. Link znajdziecie w opisie. Zacznijmy od niego, bo to ostatnia rzecz, która mi w tym kościele została do zrobienia. O w mordę, ten odgłos, który słyszeliśmy wcześniej, był wariacki. O tak, to było świetne i straszne, bardzo hardkorowe. Jego głos odbija się w pomieszczeniu echem, po czym zapada cisza, aż zbyt hardkorowe. Przeczesuję swoje włosy dłonią, nie miałem nad tym kontroli. W ogóle, co się stało? Ten dźwięk wysysa z miksu całe powietrze, aż zostaje tylko on. Zaczyna kompresować siebie i wszystko wokół, kompletnie wypełnia przestrzeń dźwiękową, ekstremalnie.
Inside your chest, the heart beats still now after affecting the sound.
Serce bije ci w piersi, ciągle drżąc wskutek działania tego dźwięku. Pomyśl, co by się stało, gdybyś okiełznał moc odgłosu, uczyniłbyś z niego puls.
Imagine if you could harness that power and make it
A jeśli to jest odpowiedź na numer Van Eycka, moglibyśmy wykorzystać ten dźwięk do basów. Och! Jego początkowo zdezorientowanej twarzy pojawia się zawadiacki uśmieszek, ale jak?
What about the compressor? The one with the spiky hair was setting up to achieve some sort of parallel processing.
Gdyby tak użyć kompresora, który przygotował ten z kolczastymi włosami, zastosować jakieś przetwarzanie równoległe? Zręczne palce i to jest biały test. Natarcie dźwięku można powstrzymać. Połącz kropki.
Sidechain the beats.
Nice. Kluczowanie bitu. Co to w ogóle znaczy?
Listen, you can use the compressor to select between which track it compresses, either the auxiliary signal or the main tape.
Posłuchaj, możesz wykorzystać kompresor i wybrać, którą ścieżkę przetwarza, sygnał poboczny albo główny, ten z taśmy. Zrób tak, żeby kompresował raz jeden, raz drugi.
Make it the compressor controls the gain based on the level of the signal on the aux sidechain link.
Kompresor kontroluje wzmocnienie w oparciu o poziom sygnału w ścieżce pobocznej.
It will allow maintaining a loud sound without peaks that fill up all the headspace.
Pozwoli to na utrzymanie wysokiej głośności bez pików, które wypełniają całą przestrzeń dźwiękową. No dobra, głowiec, musisz zacząć kluczować sygnał. Wyjaśnij mu, o co chodzi.
Sidechaining it, you said?
Kluczowanie mówisz, ścisza muzyka, a jego ręce poruszają się pewnie wśród kontrolek miksera i wprowadzają niezbędne ustawienia.
He puts on his headphones and his eyes go wide, wider than they've ever gone on drugs.
Po chwili nakłada słuchawki na uszy, otwiera szeroko oczy, szerzej niż na narkotykach. Zaczyna podskakiwać w miejscu z błogim wyrazem twarzy i w totalnej ciszy, bo muzykę słyszy tylko on w
He starts jumping up with bliss in total silence. Still.
Hey, you did Egg Hotman.
słuchawkach. Hej, odzywa się Acel z nad mikrofonu. Co zrobiłeś jajkogłowcowi, gliniarzu?
Did you break him?
Zepsułeś go? Nie jestem pewien. Jesteście gotowi, posę?
Noid straightens his back, ready.
Noik prostuje plecy, szykując się na beat.
Born ready, eh?
Urodziłem się gotowy, głowiec. Pokaż mu podniesiony kciuk. No brzmi to na pewno lepiej niż ta pierwotna wersja bez melodii, bez basu. A ten cały czas tańczy.
<laughs> No dobra. Tylko trochę słabo opierać cały klub muzyczny na jednej piosence. Może się ludziom znudzić, nie?
The audio assault is glorious.
Dźwiękowy szturm jest wspaniały.
The speed freak dances on the stage, intensely waving.
Szpidziarz tańczy na scenie, intensywnie wymachując w powietrzu rękami. To jest piękno, to jest życie.
What in the world is going on?
Co tu się wyrabia? Pyta Acel, zaskoczona widowiskiem.
The way melody and bass together.
Sposób, w jaki melodia i bas płyną razem ze sobą, jest nienaturalny.
Your body has taken a beating from the low frequencies crushing over you.
Twoje ciało jest wręcz przygniatane przewalającymi się nad tobą niskimi częstotliwościami i dzięki temu znów czujesz, że żyjesz.
It's making you feel alive again.
To dla pokolenia Anodic. Oto dźwięk ostateczny. Udało nam się okiełznać dźwięk, uczynić go naszym własnym. A niech mnie mówi do ciebie, Andre wśród pulsujących uderzeń dźwięku. Ten klub może wypalić. Doloriański kościół, miejsce, w którym warto być, woła głowiec, zatracając się w dźwięku.
This is it.
Pompuj, pompuj.
This is a new era.
Oto jest, nadeszła nowa era.
The fabric of the world has been irrevocably altered.
Tkanka wszechświata została trwale odmieniona. Do widzenia, jajkogłowcze. Zobaczmy moje questy. Ale ładnie to jest wyciszczone. Wyczyszczone. Strasznie mi się to podoba. Mogę jeszcze kupić na pewno te spodnie faun od Kuna. Zajmiemy się tym następnego dnia rano. I teraz idziemy do świniarki, bo jest godzina 22:28. Trochę mi się z tym zeszło. Natomiast dzień piąty odzyskujemy swoją broń. Mam nadzieję, że się nic nie stanie niespodziewanego, nie zginę. A jak pożegnam się z Kimem, to chciałbym spróbować umówić się z tą babeczką, która jest na pomoście. Bo nie wiem, czy dam radę zostawić go w taki sposób, żeby on poszedł do Whirling in Rags spać, a ja bym został tu na wybrzeżu. Czy muszę to zrobić z poziomu Whirling in Rags? Jeżeli wejdę tam do tego pomieszczenia na dole, które mam udostępnione do spania przez tą babeczkę, to czy Kim sobie po prostu pójdzie, jeżeli jest już po 22? Nice, jest i ona. Ostatnio jej tu nie było. Ręce tak, żeby mnie widziała. Mamrocze do siebie starzejąca się kobieta, obwieszona policyjnym sprzętem, po czym zauważa cię i sięga po megafon. Ręce do góry, mówi świniarka, ręce do góry, ale już, krzyczy przez megafon. Ręce do góry, ale już. Zza pleców wystają jej zdobyte gdzieś zasilane bateryjnie policyjne światło, migoczący pokaz świetlny ukazujący pistolet w jej trzęsącej dłoni.
Battery-powered police lights protrude from her back. A flickering light show reveals a gun in her shaking hand. Her hand is trembling from some sort of neurodegenerative disease.
Jej dłoń drży, to skutek jakiejś choroby neurodegeneracyjnej. Proszę pani, niech pani natychmiast zrzuci broń. Czekaj, Kim, co powinniśmy zrobić? Unieść dłonie, spokojnie, proszę pani, tylko spokojnie. Podejrzany nie wykonuje poleceń, podejrzany zachowuje się agresywnie. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie, funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Her eyes bulge with terror.
Oczy wychodzą jej niemal na wierzch z przerażenia, na czole pulsują jej żyły.
Veins protrude from her forehead.
Tu policja, nie ruszaj się, nie ruszaj się, ręce za głowę, podejrzany jest uzbrojony i niebezpieczny. Proszę pani, musi się pani uspokoić, chcemy tylko porozmawiać. Duszenie zza pleców, ucisk tętnic szyjnych, drastyczne ograniczenie przepływu krwi przez tętnice szyjne podejrzanego.
Be careful, detective.
Ostrożnie, detektywie, nie rób niczego, co mogłoby ją sprowokować.
Don't do anything that might provoke her. You'll have to go for the gun sooner or later.
Prędzej czy później będziesz musiał ruszyć po tę broń.
Perhaps you should learn crucial facts before you do.
Może przedtem warto zapoznać się z najważniejszymi faktami.
Czyli mogę tutaj zginąć? Pewnie mogę. Możemy to rozwiązać pokojowo. Proszę opuścić broń. Funkcjonariusz wymaga wsparcia. Spogląda na ciebie, to na kima. Podejrzany na wolności, na ziemię.
Ma'am, please. We want to help you, but you need to drop that weapon.
Proszę pani, odzywa się porucznik, starając się zachować kontakt wzrokowy. Chcemy pani pomóc, ale musi pani opuścić broń. Po prostu porozmawiamy, dobrze? Zgłoszono zakłócanie spokoju, autoryzowane użycie broni, sektor strzela i nagle spogląda na ciebie. Duży czerwony klucz, duży czerwony klucz. Duży czerwony klucz to kodowe określenie tarana, policyjny slang, znasz go.
That's code for the battery man. You know this.
Nie jest pani z policji, my za to jesteśmy. Wsparcie? Opuszcza nieco megafon, ale po chwili znowu go unosi, krzyczy wsparcie, w status nieznany. Laleczko, wiesz przecież kim jestem, wszyscy wiedzą, puść jej oczko. Wiem? Pyta bardziej siebie niż ciebie. Gareth? Nie, ja, unosi broń. Napad z bronią w ręku, jedna ofiara, podejrzany ucieka pieszo.
What's the situation, officer?
Jak wygląda sytuacja? Porucznik zastanawia się chwilę, jak zwrócić się do kobiety. Funkcjonariuszko, służby porządkowe zagrożone. Krzyczy do megafonu. Czerwone i niebieskie światła podświetla ślinę. Którą kobieta przed tym wypluwa. Podszywanie się pod funkcjonariusza policji.
Does she not believe you two are actually?
Chyba nie wierzyła, że naprawdę jesteście funkcjonariuszami policji. Chwila, a jeżeli ona ma rację, ja się faktycznie podszywam. My jestem w pełnym mundurze porucznika Moru. Proszę teraz spojrzeć na mojego partnera. Jak nic jesteśmy policjantami. Naprawdę jesteśmy z policji. Proszę, moja odznaka. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Uderza raz po raz megafonem w głowę, po czym krzyczy do zakrwawionego mikrofonu. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Dyspozytoria, zgłoś się. Sektor, sektor, azymut.
It's not a code, just disjointed words.
To żaden kod, to zwykły zlepek słów. Czy mogłaby nam pani powiedzieć, kim pani jest? Tu cholerna policja, zasrańcu, krzyczy przez megafon. Na ziemię, jesteś aresztowany.
As she waves her hands, you notice familiar-looking ampoules and packets sticking out of the mountain of police gear.
Kiedy wymachuje rękami, dostrzegasz wśród góry policyjnego sprzętu, który dźwiga na plecach, znajomo wyglądające ampułki i paczuszki.
Medicine?
Leki, a może narkotyki?
Drugs.
Brała pani narkotyki? Skonfiskowano kontrabandę. Megafon sprawia, że jej głos jest niemal boleśnie metaliczny. Ograniczono dostęp, brakuje 2 kilogramów. Zeznania naocznego świadka narażone na szwank.
I don't think she's on drugs.
Nie sądzę, aby coś brała, stwierdza szeptem porucznik i właśnie to może być problemem.
Being off drugs doesn't really the problem.
Nic mi to nie dało. Koordynacja oko-ręka?
Here's the plan.
Udało się.
Drop the multi-tool and immediately the noise will startle her, allowing you to close the distance.
Plan jest taki. Upuszczasz multitool i natychmiast ruszasz w prawo. Hałas ją zaskoczy, to pozwoli jej skrócić dystans. Lewa ręka łapie lufę, prawo łamie jej nadgarstek.
Left hand on left, that won't be necessary.
Nie, to nie będzie konieczne.
Look closely.
Przyjrzyj się dokładnie broni.
The gun, all three barrels, red and blue light shining through.
Czerwone, niebieskie światło prześwituje przez wszystkie trzy lufy. Nie jest załadowana.
It's not loaded.
Kim? Jestem prawie pewien, że nie ma tam naboi. Porucznik przygląda się uważnie kołyszącej broni.
Right.
Mój Boże, chyba masz rację. Boże, nie jest załadowana. Proszę pani, broń, którą pani trzyma, jest moja i wiem, że nie ma w niej amunicji. To kobieta spogląda z niedowierzaniem na broń. Jej oczy nagle wypełniają się łzami, zagląda do lufy i pociąga za spust. Czekaj.
This isn't police
Rozlega się kliknięcie, nic się nie dzieje. Kobieta spogląda na bezużyteczną broń. To nie jest policyjny sprzęt. W policyjnej broni są naboje. To podróbka. Co to ma być?
Please God.
Broń ląduje na deskach.
Bullet.
A po jej podrapanych policzkach spływają łzy. W policyjnej broni zawsze są naboje. Co to ma być? Dlaczego mi to sprzedali?
Grab the gun.
Bierz tę broń i to już. To może być twoja jedyna szansa.
Only chance.
Podnieś swoją broń. Nikogo już nic nie obchodzi, stwierdza słabnącym głosem, kołysząc się powoli w przód i w tył. Dlaczego mnie tak oszukali? Ta humanoidalna maszyna bólu, upokorzeń i cierpienia właśnie przestaje pracować.
Tendon-headed machine of pain and undignified suffering is grinding to a halt.
Umęczona kroczeniem po pustyni, nie chce już czuć ani myśleć.
Tired of walking the desert. Poor woman.
Biedna kobieta, stwierdza porucznik, chowając swoją broń do kabury. Musimy coś z nią teraz zrobić. Nikogo już przy mnie nie ma, mamrocze staruszka, wpatrując się bezmyślnie w promenadę. Nikt mnie już nie odwiedza. Bardzo mi przykro, że się tak pani ułożyło życie.
Her scratched skin is warm to the touch.
Delikatnie dotknij ramienia. I podrapana skóra jest ciepła w dotyku, ale kobieta nie wie nawet, że przy niej stoisz.
The person inside doesn't even know you're there.
Jak myślisz, co się z nią dzieje?
She's in a stupor.
Popada w stupor, odpowiada porucznik, przyglądając się katatonicznej kobiecie stojącej w ciemności.
I've seen this before. God knows for how long. Could be days or
Już to kiedyś widziałem. Bóg jeden wie, jak długo to potrwa. Może tak tu stać całymi dniami. Ale czemu ona w ogóle tak się zachowała?
Honestly, I don't know.
Naprawdę nie wiem. To pewnie demencja, odpowiada porucznik, po czym kontynuuje szeptem.
Dementia. Dementia and Channel 8 and loneliness.
Demencja i kanał 8 i samotność. Choroba neurodegeneracyjna.
Her hands were trembling and she didn't seem uncoordinated.
Możliwe, zgadza się porucznik. Drżały jej dłonie sprawiała wrażenie nieskoordynowanej.
She wasn't even a loose.
Co z nią teraz zrobimy? Powinniśmy ją po prostu aresztować?
I don't think there's any need.
Nie sądzę, aby to było konieczne.
In her current state, and without a gun, we could This is a perfect problem for the local police.
W jej obecnym stanie i bez broni nikomu tak naprawdę nie zagraża. Moglibyśmy powiadomić Titusa. Tego typu problem to idealne wyzwanie dla lokalnych sił pokojowych.
They might even know her family.
Może znają nawet jej rodzinę. Czekaj, miałem nadzieję, że będę mógł dać jej jedno z tych... Będę mógł jej dać jedno z tych wezwań na policję.
That would just be a waste of paper.
Szkoda papieru, spójrz na nią.
Look at her.
Spogląda na staruszkę. Nie zareaguje na druczek z wezwaniem na komisariat.
She's not going to respond to a station.
Tak, Titus brzmi jak odpowiednia osoba do tego. Nie chcę jeszcze bardziej rozdymać poczucia własnej wartości u chłopaków Hardiego. Nie możemy jej tak tu zostawić. Chyba możemy ją tak zostawić. Myślę, że oddanie jej Titusowi jest dobrą opcją.
Then we can ask him once we get back to Whirling.
Nowe zadanie, Hardy Świniarka. W takim razie możemy go powiadomić po powrocie do Whirling.
But we have to hurry because it's late and they might have already gone home.
Ale musimy się pospieszyć, bo robi się późno i może już poszli do domu.
I think we're done here.
Zdaje się, że tu już skończyliśmy. Ruszajmy dalej. Gdy wracasz się, by odejść, słyszysz cichy głos staruszki. Proszę, zostawcie włączone radio, mamrocze. Zdaje się, że to jakiś odruch. Zdanie, które zapadło jej w pamięci.
Reflex to what?
Odruch w reakcji na co?
She stands motionless, just a heap of clothes and flesh Maybe if you...
Porzucenie? Stoi nieruchoma, jest teraz jak zwykła kupa ubrań kogutów. A może tak przeszukać ją jeszcze raz? No pewnie, że tak. Przeszukajmy ją.
The woman stands She looks catatonic.
Kobieta stoi przygarbiona, obwieszona sprzętem MOR. Zdaje się, że wpadła w katatoniczne osłupienie.
One of those things, police cap.
Czy jedną z tych rzeczy nie jest czapka policyjna?
There were narcotics in there too.
Były też tam narkotyki. Myślisz o tym, żeby je zabrać?
You're thinking of taking them.
Podnieś czapkę MOR-u.
She doesn't even flinch as you reach out and disentangle the familiar-looking lieutenant's cap.
Nawet nie mruga, gdy wyciągasz rękę i wyplątujesz znajomo wyglądającą czapkę porucznika z akcesoriów MOR-u, którymi obwieszona jest kobieta.
Is that yours?
To twoja czapka? Tak podejrzewam.
The lieutenant nods.
Porucznik kiwa głową. Potrząśnij ramię. Skonfiguruj narkotyki.
You take the vial of Porola and the bottle of speed as evidence.
Mruk, mruk. Zabierasz fiolki porchidolonu i butelkę speedu, jako dowody oczywiście.
She didn't consume them.
Nie zażyła ich, nie wygląda na naćpaną.
She didn't look high. She confiscated <clears throat> Taking listen to me.
Skonfiskowała je tak trochę tak, jak ty to robisz teraz. Zabierasz to, tak?
For once.
Posłuchaj go. Chociaż jeden raz. Dobrze, w takim razie ty je weź. Dziękuję. Chowam narkotyki do kieszeni.
I'm doing this to help you.
Robię to, aby ci pomóc.
We need to focus on the case.
Musimy skupić się na śledztwie. Ja nie zamierzam ich nawet brać.
The old woman doesn't react.
Potrząśnij ramię. Staruszka nie reaguje. Zostaw ją w spokoju. Okej. Hardy i świniarka. Poproś Titusa Hardiego, żeby to załatwili. Narzędzia. Mam broń. Używaj go w najgroźniejszych sytuacjach. Czyli co? Mamy taki zestaw. Latarka i pistolet. A jak?
Holding the gun feels natural and satisfying.
Trzymanie broni w ręku wydaje ci się naturalne i daje satysfakcję.
It's like an extension of your arm.
Jest to jak przedłużenie twojego ramienia.
The polished wooden handle almost fuses into you.
Wypolerowana drewniana rączka scala się niemal z twoją dłoń.
It reminds you of the day you first held it.
Moja dłoń chyba ją rozpoznaje. A przypomina ci się dzień, kiedy wziąłeś ją do ręki po raz pierwszy, z lękiem i szacunkiem, z nadzieją próżną, że nie będziesz musiał z niej skorzystać.
Hoping you don't have to use it. The sun was out in Jamrock, so this is your gun.
Nad Jamrock świeciło słońce, to było dawno temu.
It's more of a symbol than anything else, because there is always, always a rational, sensible, reasonable solution.
To twoja broń, stanowi bardziej symbol niż narzędzie. Zawsze bowiem, zawsze istnieje racjonalne, mądre, rozsądne rozwiązanie każdego problemu. Schowaj ją i pamiętaj, masz moralną przewagę nad każdym. Dlaczego mam ją chować? No dobra, schowam, niech będzie. Multitool. Weźmy łom może. Czy ja dam radę zrobić szybką podróż do Whirling in Rags? Oczywiście, że nie dam. W takim razie odzyskaliśmy broń. Jest godzina 22:50. Ja w dniu dzisiejszym mam do zrobienia tak naprawdę jeszcze dwie, no może trzy rzeczy. Czyli powiadomić Titusa, kupić może spodnie od Kuna i wrócić do spania, żeby porozmawiać potem z tą babeczką stojącą na pomoście i spróbować się z nią umówić, kiedy Kim pójdzie już spać. Natomiast na pewno nie da rady. Co tu jest? Dlaczego to mi się świeci? Te drzwi są zamknięte. Czas położyć dzieci spać. No właśnie, ona tu będzie stała później na tym pomoście? Mam nadzieję. Na razie jest. Zastanawiam się tylko, czy jak wejdę tutaj, to Kim naprawdę... A spróbujmy to zrobić teraz w sumie. Jeżeli to ma się udać,
It's getting cold, this late in the night.
odeślij go na dziś do domu. Dokładnie.
Good night, officer.
Wejdź do chaty. W takim razie ja tu sobie wejdę, wyjdę. Kim zostanie i od razu pójdę do tej babeczki, spróbuję z nią porozmawiać i zaprosić ją na randkę. Pisaliście mi o tym w komentarzach już dawno temu, natomiast zawsze mi było nie po drodze, zawsze było milion innych rzeczy do zrobienia. Teraz aktualnie myślę, że to może być dobry moment. Nie zostały mi jakieś mocno poważne rzeczy do zrobienia, więc na pewno w następnym odcinku zaczniemy od rozmowy z Soną. Soną? Soną. Z Ruby, przepraszam, z Ruby. Jaki tu test jest wymagany, bo powinienem się pewnie przebrać.
Aye, the sea's gonna calm down soon, I think.
Przekonywanie heroiczny.
The wind is turning southeast.
Przekonywanie -1. Mhm. Przekonywanie, przekonywanie, przekonywanie. Czyżbym miał coś na przekonywanie? Na pewno. Przekonywanie -1 to niedobre. Przekonywanie +1. Percepcja, przekonywanie +1, ale to wychodzi na to samo. Konceptualizacja, logika, esprit, bla, bla, bla. No nie ma.
Na pewno coś jeszcze mam na przekonywanie. -1. No tak, w takiej słomianej czapce ciężko być przekonywującym. Percepcja, próg bólu, opanowanie. Mógłbym się tego nauczyć. Przekonywanie. Zawsze mogę ulepszyć skilla po prostu punktem, ale nie wiem, czy mi się to opłaca. Dobra, ile mam przekonywania w takim razie? +1. Czy jest coś, co mi daje minus? Przekonywanie +1. Przekonywanie. Dobra, nic już więcej nie mam. No dobra.
Aye, the sea's gonna calm down soon.
Albo się uda, albo się nie uda. Biały test.
I can feel it.
Przekonywanie 0.
The wind is turning southeast.
Get the drink on. It would be unnatural for a human to think that.
Alkohol umożliwia bliskość, połączmy się.
Alcohol?
Alkohol, połączmy się?
Connect?
Chyba nie do końca pana rozumie. Jej oczy zdradzają dezorientację.
I'm not sure I'm following you.
Niech się pani ze mną sponiewiera, na randce, pijackiej randce, będzie miło, obiecuję. Wybucha śmiechem. Świetna parodia.
That's a good impression.
Naprawdę potrafi pan rozśmieszyć. W czym mogę panu pomóc?
She doesn't even understand you asked her out.
A, to się raczej nie uda. Jestem za słaby w przekonywaniu. Ile mam tego skilla? Jedynkę? 0. Okej. Dobra, no muszę się chyba pogodzić, że w tym gameplayu nie dam rady pójść z nią na randkę. Wybrzeże Martinez, udaj się tutaj. W takim razie idziemy do Willing in Rags porozmawiać z Titusem Hardym. O, o, o.
You think you have a pretty hot favorite don't you?
Myślisz, że masz na celowniku nie lada podejrzaną tę swoją Ruby? Tak, i?
And notice how it came together without casting too much suspicion.
Spójrz, jak to się wszystko poukładało, bez zbytniego rzucania podejrzeń na klasę.
Classy.
Wszystko okazało się koniec końców rubicentryczne.
It was nice and anything strike you a bit off about this mishmash?
Co masz na myśli? Nie wydaje ci się, że w takim miszmaszu jest coś nie tak? Kula była płaszczowa, takich nie znajduje się od tak, co racja, to dzisiaj dość rzadkie, mów jednak dalej.
Good point. It is rather rare
No i strzał nie mógł paść z dachu, kula mogła nadlecieć z dowolnego miejsca na wybrzeżu.
Absolutely. It could have come from anywhere.
Jak dotąd nikt nie wspominał nic o żadnym strzale.
Notice how this hasn't come up at all.
Zwróć uwagę na jeden wątek pominięty.
Even Hardy and his boys didn't mention
Nawet Hardy i jego chłopaki nic o tym nie wspominali, ty też nie.
That's right.
Czas zakończyć te rozmyślania.
Finish
Tak, zakończ tę myśl. Urwij
Just finish it and immediately go on. She's watching you leave right now.
ją sobie wygodnie i idź dalej. Wiesz, że ona patrzy właśnie, jak odchodzisz, wolna jak ptak na tym dachu.
You know that. Free like a bird on that Light another cigarette and think, am I don't listen to this guy.
Zapala papierosa i myśli, jak dobrze, że to Ruby siedzi w tym syfie, nie ja. Nie słuchaj go, to była porządna hipoteza.
A theory soon.
Jest po prostu zazdrosny.
He's just jealous.
Daj już spokój, nie ma sensu dłużej nękać tej kobiety. Mam nadzieję, że o tej porze spotkam zarówno Titusa, jak i Kuna. Pamiętam, że podchodząc do Kuna za każdym razem... O, właśnie, ale teraz będę mógł spróbować jeszcze raz sforsować ten test, bo mam niewykorzystany punkt umiejętności. Jest i Titus. To najważniejsze, że nie poszli jeszcze spać.
The Coppernado is back.
Gliniarz nadciąga. Czego chcesz? Znalazłem świniarkę. Na starym targu rybnym po drugiej stronie zatoki jest starsza kobieta w stanie katatonii. Potrzebuje pomocy. Olbrzym wybucha śmiechem, niemal rozlewając sobie kino.
What's that copper? You want us to help old ladies now?
A to co, Glino? Chcesz, żebyśmy pomagali teraz staruszkom? Jeśli chcesz być lokalnym stróżem porządku, to takie rzeczy po prostu spoczywają na twoich barkach.
Yeah.
Tata, wyślemy tam kogoś, jak się ona zaraz chodzi o świniarkę, tak?
God.
Tak, ona. Odchyla daszek swojej czapki. Biedna staruszka, nie martw się, zajmiemy się tym. Zdaje się, że ma jakąś rodzinę w Curton czy gdzieś. Dranie zostawili ją, gdy zachorowała.
Hey, wasn't Everard's B team looking for her the other day?
Doszły nas skargi. Hej, wtrąca się Eugen, czy przypadkiem nie szukali jej ostatnio drużyna B Evrarta?
They said something about her, I don't know, finding something?
Mówili, że coś nie pamiętam znalazła? Tak, masz rację, Jen, odpowiada Titus, salutując mu piwem, po czym zwraca się do ciebie. Miała coś twojego, świnio? Nie, nie miała nic mojego.
No?
Nie? No to nieważne, Glino, odpowiada, po czym wypija duszkiem swoje piwo i
Whatever.
No.
wyciera dłonie usta. Nie, mówili ewidentnie, że co to było?
They totally said what it was.
Pamięta ktoś?
I don't remember. I was fucking drunk.
Wytatuowany mężczyzna, nie pamiętam, byłem najebany.
Figure it out back there.
Dajcie znać, jak sobie przypomnicie, stwierdza olbrzym, po czym zwraca się do ciebie.
Now, anything else we can help Auntie LeBlanc, we always call something.
Mogę ci jeszcze jakoś pomóc? Jak się ona nazywa tak naprawdę? Zdejmuje czapkę i drapie się po głowie. Cioteczka LePlant. Tak ją zawsze nazywaliśmy, więc coś LePlant.
Marianne, amigo.
Marianne Amigo. Mówi, nalewając sobie kolejkę. Marianne Amigo LePlant. <laughs> Marianne LePlant.
Anything else you wanted to know?
Olbrzym kiwa głową i wypija swój toast. Masz do mnie jeszcze jakieś pytania? Kim ona była?
Like before.
Była wcześniej po prostu staruszką. Jej dzieci wyprowadziły się lata temu.
Kids moved away years.
Nigdy jej nie odwiedzają ani nie odbierają, gdy do nich dzwoni.
Never took her calls.
Lekko jej się miesza od czasu do czasu.
She gets.
Odpowiada, macając piwo kolistymi ruchami ręki. Była dobra dla wielu z nas, gdy byliśmy dzieciakami.
She did right by lots of us when
Zawsze była lekko szurnięta, ale mimo to...
Us kids. That must have been ages ago.
Dzieciakami to musiało być wieki temu, kiedy było z nią lepiej.
She was mentally.
Czemu się taka stała?
Jet wanted to be a cop, you mean?
Masz na myśli to, że chce zostać gliną? Ona marszczy w zamyśleniu brwi.
She. Shit. I don't actually know.
Cholera, właściwie nie wiem. Wie ktoś, dlaczego zaczęła się zachowywać jak świnia?
Anyone? No fucking no.
Ni chuja nie wiem, wykrzykuje facet z tatuażami.
It's gotta be the crazy.
Musiało jej odbić.
Who want to be a pig?
Kto by chciał być świnią? Ktoś, kto chciałby naprawić ten świat, zanim przyjdzie jego koniec. Przyszło ci to do głowy?
No, I didn't.
Nie, nie przyszło, bo nie jestem jebanym idiotą.
Because I'm not fucking. Yeah, cop. That's fucking drunk shit to say.
Tak, Glino, wygadujesz jakieś pojebane głupoty w stylu świniarki.
Pig.
Wzrusza, a olbrzym wzrusza ramionami, ale skoro dzięki temu łatwiej ci się żyje, skąd wzięła ten cały policyjny sprzęt?
Whatever gets you through the day. Don't know.
Nie wiem, odpowiada Titus.
She lives by the water.
Mieszka nad wodą, fale ciągle wyrzucają na plażę różne śmieci. Dzięki za pomoc w tej sprawie, Titus.
No problem, cop man.
Żaden problem, my tu w Martinez dbamy o swoich z chorobami
We take care of them.
Sure enough, we're the real
psychicznymi, co nie, chłopaki? Jasne, Eugen wznosi szklankę w toaście. Jesteśmy prawdziwymi bohaterami na tych ulicach. Chcesz teraz omówić kilka spraw związanych z Ruby?
Yeah.
Nie, to już wszystko. Odejdź. W porządku. Jeżeli uda mi się teraz kupić te spodnie falą od Kuna i dowiedzieć się czegoś o jego ojcu, to bardzo przyjemnie wyczyszczę dziennik zadań i będę bardzo zadowolony. Wiem, że pewnie napiszecie mi w komentarzach, że pominąłem tonę rzeczy, natomiast jak na mój pierwsze zetknięcie z tą grą i granie w nią totalnie na ślepo, nie licząc kilku porad, które dostałem od was w komentarzu, to jestem zadowolony z tego, jak to idzie. I że udało mi się nie zepsuć za dużo tych questów, chociaż nie wiem, czy da się je zepsuć tak totalnie. Zobaczmy, spróbuję się przeklikać przez te opcje dialogowe.
Kuno care?
O ciele, kim on był? Nie, nie chcę o ciele. Próbuj rozszyfrować. Empatia 1. Muszę spytać, kim jest Kuno, o twojej szopie. Świńska głowa. Próbowałeś... O! Kuno dekapituje świnie, to po prostu taśma demo Kuno. Próbowałeś wysłać mi jakąś wiadomość? W oczach Kuno pojawia się blask. Ta, pilnuje w mieście. Czemu jest tam świńska głowa? Mowy nie ma, nie będę tego mówił. Za brutalne dla ciebie, Kuno ci język ukradł? Tak, chyba mi odbija Kuno. Patrzę ci w oczy. Dlaczego pierdolisz na siebie przy Kuno? Gadaj o królestwie albo spierdalaj. Dość już usłyszałem. Kuno, pogadajmy jeszcze o twojej szopie. Muszę spytać, kim jest Kuno. Kuno, Kuno to Kuno. O ciele. Ja pierdzielę, to już wszystko.
The city's too large for him to but he wasn't here either.
Najgorsze, że ja nie wiem, które opcje dialogowe doprowadzą mnie do jakichś nowych rzeczy.
So where was he?
Nie opuściłeś nawet miasta, gdzie byłeś. Mówiłem ci, wieprzowi. No Kuno był miejscowy, Kuno był w miejscu, o których nawet się nie śniło. Pamiętasz nocne miasto świnio? Kuno był w jebanym nocnym mieście i robił robotę. Pamiętam tę opcję dialogową.
Thanks, Cuno. That's one name you can now cross off the list.
Wiesz, jak on tu trafił? Ma urazy ciała, to twoja... Nie. Dobra, zobaczmy w takim razie. Kup spodnie. Wyglądało, ale ty i Kuno nie byliście jeszcze sobie bliscy. Musisz go nieco bardziej zrozumieć. Aha, czyli muszę pchnąć ten quest, żeby je kupić. Empatia. Dobra, to w takim razie przebieramy się pod empatię. Na pewno coś mam. Na pewno coś mam. Jestem pewny, że coś mam. Empatia +1, proszę bardzo. I jeszcze muszę ulepszyć skilla. Empatia +1, proszę bardzo. No i +2 to już brzmi lepiej. Empatia, empatia minus to nie, nie interesuje mnie to. Jeszcze jakiś przedmiot? Empatia, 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 empatia. Nie. Władczość. Nie, to wszystko. Teraz mam empatia +1, czyli coś mi musi dawać minus. To mi daje minus do empatii. Weźmy na logikę. A koszulę, jakoś koszulę. Wiatrówka fal. Logika +1, dobra. Empatia +2 jest git. I teraz, proszę Państwa, empatia 4, awansuj. 14.
What's going on? He's another governable youth on your crime scene, throwing around like you don't have enough on your plate.
Tak, co tu się dzieje? Jakiś niesforny dzieciak na twoim miejscu zbrodni używa prowokacyjnego słownictwa i próbuje cię zirytować. Jakbyś miał za mało na głowie.
You feel a sudden surge of
Czuję, że nagle ogarnia cię żal nad samym sobą. No posłucham, wiem, że to całe przesuwanie granic to dla ciebie nowość, ale dla dorosłych to normalne. Trzymaj swój świński ryj z dala od zadka Kuno. Maharan Kuno wie, jak mocno naciska. Kuno naciska na maksa. Lepiej se daruj glino, albo Kuno będzie dalej dawał wycisk. Wszystko gra Kuno? Pyta zaniepokojona.
That went viral.
Kuno ją zdezorientował.
He took it as a compliment.
<clears throat> Ojejku, no niestety nie udało się. Mam jeszcze jeden punkt. Awansuję, bo i tak nie za bardzo. Encyklopedii już chyba nie chcę ulepszać. Chciałem ulepszyć dramaturgię, zręczne palce, percepcję, więc równie dobrze mogę ulepszyć empatię na szóstkę, bo zależy mi trochę na tym questie tego Kuno.
What's going on? He's an like you don't have enough on your plate.
A, jestem tylko zmęczoną starą kupą mięsa.
Smell You have no idea what to say now. You're
Empatia plus 6. No i co ja mam teraz zrobić? Już więcej tego nie ulepszę. Chyba nie uda mi się wykonać tego questa niestety. Empatia 2. Czy mogę jakoś, nie wiem, myśl zinternalizować? Albo któraś daje mi minus do empatii? Władczość, przekonywanie, psychę do 6. No dzięki temu mogę w ogóle się ulepszyć, bo jestem tam niczym super gwiazdą. Ajajajajajajajaj. Psycha bazowa, wyuczony poziom. No nic. Jeżeli macie jakiś pomysł, co mogę zrobić, to dajcie znać w komentarzach. Ja na dzień dzisiejszy kończę. Przed następnym odcinkiem pójdę się zdrzemnąć i zaczniemy go już u Ruby, tam gdzie ostatnio gra mi powiedziała, że to jest bezzwrotny punkt. Jeżeli macie porady w komentarzach, no to to jest odpowiedni moment, żeby mi je powiedzieć, bo pójście do Ruby prawdopodobnie zablokuje większość rzeczy. Także co, dzięki wam wszystkim za uwagę, do zobaczenia i cześć.